Oliwia, patrząc na ciebie, jestem pewien, że będziesz idealną żoną dla Michała.
Czcigodny panie Michale!
Już nagrywasz?
No.
<laughs> No to siema, zapraszamy.
O M, a jak odwrócisz, to będzie O W.
Moja mama uważa, że najlepiej butonierka to wygląda.
Jak jest tak rozpierdolona.
Got to have you, baby. I got to have you now. Oh, baby. Oh, yeah. All right. Got to have it. It's all right. It's all right. Yeah. Oh, yeah.
Droga Oliwio, drogi Michale, i dzisiaj opuszczacie w symbolicznym sensie swoich rodziców. Widzieliśmy, jak ze wzruszeniem tata wprowadzał do kościoła Oliwię, miał łzy w oczach. Zresztą widziałem po gościach, jaki to wzruszający moment. I to był taki moment, kiedy oficjalnie jakby Oliwia opuszcza dom swój.
Ja, Oliwia, biorę Ciebie, Michale, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ja, Michał, biorę Ciebie, Oliwio, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Moi drodzy, Oliwia i Michał są sakramentalnym małżeństwem. Brawa dla nich.
Gonna live forever. Gonna do whatever. We're gonna live forever. I'm just so good at being young. We can do whatever.
Just wanna have some fun. So let's live it up and spread that love, 'cause there's enough for everyone. We're gonna live forever. Gonna live forever.